I nasze bagaże. <laughs> Misiu, cieszysz się, że jesteśmy nad morzem?
Tak, tak, tak. Jeszcze nie jesteśmy nad morzem, jesteśmy w Gdańsku. Nie nad morzem.
Ale czujesz już muszelki?
Tak, czuję.
<laughs>
Co? No jest pan jeden tam. Tam.
Jesteśmy nad morzem! Kotku, widać cię.
Tak?
No.
Ale to moją lepszą połowę, mam nadzieję.
No właśnie nie bardzo.
Nie bardzo? No to dobra, no to czekaj.
Nie.
Ty, ale ja nigdy nie słyszałem o latających misiach.
My jesteśmy em, taką hybrydą. Misiaka i ptaka. <laughs>
Ty nie czujesz, jak rymujesz.
Ja jestem misiak, ty ptak. Nagrywa?
Aha.
Nie, nie ma czerwonego.
Jak to nie?
Jest?
No pewnie, że tak. Eee... Kurde. Zapomniałem słowa.
Nie tak. Już z pamięcią nie tak.
No, skleroza. To była, to była kobieta, która pilnowała...
No dobra.
Yy...
Babcie klozetowe?
Nie.
Nie.
Żeby dziewczyna, wiesz, była grzeczna i tak dalej na spotkaniach. Jak to się nazywało?
E, przyzwoitki.
O, widzisz, dokładnie.
<laughs> I to powtórz zdanie.
No co?
Ty to jak czasem coś powiesz. Człowiek nie wie, czy ma się śmiać, czy płakać.
Flądra. Jako że nad morzem jesteśmy, to ona jest flądra.
Ho, ho. To co? Czas na gofra?
No co?
Jest to żel strukturyzujący do brwi. Jest to żel... Dobrze jest, czy nie? Chyba tak jest. Okej. Okay. Jeszcze nie ogarniam tych świateł. Nie wiem, jak jest dobrze, jak nie. Dobra. Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do was z filmikiem o pielęgnacji. No co ty tutaj mi skaczesz? Hej.
Już? Uspokoiłeś się? No, to świeć dobrze. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o mojej wieczornej... Um... Ogarnij się, dziewczyno. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Bla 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 bla. E, także... Czy mi musi dzisiaj wszystko lecieć z rąk? A to dopiero początek dnia. Um, Bartek, twój, twoje tyły widać.
Ahaś. Ponętne kształty.
<laughs>
Italiosy.
Aż chciałabym wam pokazać, jak Bartek pokazuje swoją talię osy. <laughs>
Kocham cię, ale mam cię dość. My nie możemy być za długo, kurczę, razem, bo nam odbija po prostu. A jak muszę iść do pracy, odpoczniemy od siebie i tak dalej, to jest wszystko pięknie, ładnie.
To jest recepta na udany związek.
<laughs> Tak jest.
Dużo pracować. To zabieramy się za picie, tak? <laughs> Kocham cię, ty mój wariacie.
Aha.
<laughs> Kto wyłączy kamerę? A chcemy zamówić takie... Przestań już. Ach, te remonty, no. A dasz mi jeszcze coś nagrać? Co? Weź tam pomaluj albo nie wiem, poszpachluj. Przez chwilę nie wierć. Słaba siła perswazji.
Bartek, chcesz zobaczyć?
Nie.
Ale chodź szybko! Weź, zatrzymaj nagrywanie.
Matko święta.
Zatrzymaj nagrywanie. Wchodź ręką, ała! Dobra.
Ble. To wygląda okropnie.
Pokaż, jak to wygląda.
Ble. Fuj.
Okej. Jeszcze.
O, ty żmijo!
Bardzo świetny płyn w momencie, kiedy potrzebuję... Um, ale mnie swędzi nos. Kotek, będziemy się kłócić. Wiesz?
Lepiej nie.
Co? Wiesz, jak mnie nos swędzi? Och. Także uważaj.
Może ty uważaj.
Hu, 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 hu. <laughs> To może uważajmy obydwoje, co? Um, <clears throat> świetny. Będą to takie moje dwie paletki, po które... Miejmy nadzieję, że nic się nie stało. Niestety paleta mi upadła. Mi się pokruszyła. Nie. Tak, trochę mi tutaj się szkód narobiło, posprzątam to zaraz. Och, Boguśka. Będą ze mną e, nieraz w makijażach. Jak ją uratuję tą jedną, ale mam nadzieję, że uratuję, bo tylko jeden cień się pokruszył. Ja to mam szczęście naprawdę. Będą... No, także... Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Jakieś zaćmienie mnie ogarnęło.
Gadałaś o butach.
A, tak.
Rozkładają te.
Lodowisko.
Dobrze, dobrze.
Fajne
Dzieci se pojeżdżą.
No, nie tylko dzieci.
Szkoda, że nie ma takich łyżew na koła.
<laughs>
By było
Szczerze, to już bez, bez łyżew można byś kurde pojeździć.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ale zobacz, Wola praktycznie nieustrojona.
No, kurde, mają normalne podejście.
Jestem w szoku. Jestem w szoku. No, także... No, taki misiek, wiecie, o co chodzi. E, fajny...
Taki misiek jak ja.
Tak, właśnie tak. Pomocniku, ja chcę, żeby mnie było widać. Widać?
Ahaś, czekaj. Czekaj. Nie wiem, co ja nagrywam, ale nagrywam.
Właśnie weź tak normalnie chwyć.
No jak? Mam normalnie.
O!
Ej, ta kamerka cały czas mi się trzęsie, nie wiem dlaczego.
Zobacz, na drzew. Człowieku. Podgląd. Dobra, już widać nas?
Eee, no, chyba tak.
Ładnie? No to super.